My nie popieramy żadnej przemocy, rasizmu, bla bla bla. Po prostu nas bawi czarny humor. Klikaj, po prostu jakiś szablon zrobisz, ale żeby nie było za dużo, co nie?
No ta, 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 ta.
Ta. I nie można czekać, aż ktoś da, zrobi swastykę i haha komedię narysuj z tego.
Dobra, startujemy?
Jezu, jak ktoś to zrobi, to kurwa ma, ma bana od razu.
Autentycznie, nie? Da...
O.
Dobra, pa pa Pawilio.
Dob- dobra, startuję, startuję.
Dobra. Trzy, dwie, jedna. Dobra. Jestem ciekaw, co z tego będzie.
Też.
Z czego ty się tam śmiejesz?
Z mojego cringe'u.
Norel.
Real. <laughs> Dobra, dobra, jestem zajebisty. Czy zdążę?
Nie.
Czy zdążę? Czy zdążę?
Nie.
Czy zdążę?
Kurwa.
Dobra, jest coś, jest coś. Tylko, kurwa. Wylewanie. Dobra, niechaj będzie.
Dobra, może być, kurwa, chujowe.
Co to jest?
Dobra.
Białe.
Białe! Czy ktoś dał biały ekran po prostu?
No tak, białe po prostu.
Bo co było, znowu zostaje wywalona z pracy?
<laughs>
Do interpretacji.
<laughs>
Do interpretacji. Nie, mam nadzieję, że to ty zrobiłeś ten template, osoba, który ci, którą rysuję. Bo jeżeli tak, to zajebiście. <laughs> Co? Co? Czego
Z czego ty ryjesz, Pawilo?
Czy ja jakby rysuję majeczkę, ale nie chcę, to zrobiłem ją czarną.
Serio?
Aha.
Fuj. B! B! Tak się kurwa nie robi.
Nie zdążyłem.
Nie, nie, nie zrobię tego, kurwa. Dobra, w dupie to mam.
Fuck this. No tak, biały ekran, no co ja mam tu kurwa zrobić? A nie!
Majeczka.
Jakieś kurwa dwie kreski, jakieś niebieskie kropki widzę, kurwa. Mieliśmy tu zrobić. O Boże, ciekawe, czy ktoś się tu myśli, co ja odpierdalam, nie? To, to, to miał być w miarę poważny rysunek, a wychodzi kurwa blob. Że tak powiem, nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Nie wiem, ja narysowałem coś, co wygląda jak łoniaki, kurwa.
Dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Albo mi się wydaje, albo Popek zmienił swoje profilowe na Discordzie.
Popek? A bobek, kurwa.
Bobek.
Wojtek Gola!
<laughs>
Słuchaj, ja miałem na myśli Sweetie Fox, Bobek, ja miałem na myśli Sweetie Fox.
Tam. A co?
Nie googluj tego, nie googluj tego, nie googluj tego, nie googluj tego!
Wiem,
Nie rób tego.
jebie. Ja wiem, kto to kurwa jest Sweetie Fox.
Maja, ty też nie wpisuj tego, kurwa.
Nie mam zamiaru.
Nie wiem, czy to ma być Super Saiyan, kurwa? Czy to jest drzewo?
Eee, Murzyn.
<laughs> Kurwa.
Eee, Murzyn! Jakie przerażenie.
Dzięki za kancelowanie, kurwa! Darmowy cancel.
Let's go.
Rexis, drama.
O kurde, ksiądz!
Rajtan rasista?
<laughs>
Chujowy jesteś w tą grę przeglądarkową zwaną Gartic Phone.
Chłopie, ja myszki nie mogę nawet złapać.
Co?
Masz tak...
To tak spo... No spocona jest dosłownie.
Pff, czy się pocisz przy tym? Gości ze stresu, kurwa!
Jaki spoceniec.
Musi być zajebiście. Gościu, gościu, rysu, gościu rysuje hejtajce i teraz chce się popisać yy, yy, swoją artystyką, ale nie jest pewny siebie.
Wszystkie moje rysunki są do kitu.
Serio?
A majeskę zrobiłem czarną.
A myślisz, że moje są super?
<laughs> Kurwa, nagrałem. Co?
Ale serio, w pokoju pięćdziesiąt stopni chyba jest. Nie mogę.
Ten, co się dusi w swoim własnym pokoju, bo pięćdziesiąt stopni.
Słuchaj, oni mu płacą za chłodzenie, kurwa, a nie za y, klimatyzację, nie? Znaczy, co? Co?
Co?
Nie! Miałem na myśli, bo jak się mieszka, to się, to się ogrzewanie dostaje, co nie? To miałem na myśli.
Ej, dobra, nie wiem, co miałem tego. Co chciałem narysować, więc narysowałem gówno.
Dobra, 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 dobra.
Szanuję.
Najpierw Pawilio, pa, uwaga, schemat
Uwaga!
Dobra.
Pawilio. Okej, myśla, myślałem, że to Bobek.
O, ja to zostałem.
Myślałem, że to Bobek.
Ja to dostałam.
A to każdy to został.
Co to kurwa jest? Dobra, Bobek, Bobek, obserwuj.
Uwaga! Jezu.
Czy to jest ping... Czy to jest kurwa i ten Kingpin nieudany?
Że co?
Kingpin nieudany jakiś.
Jak moje się nie pokazuje, co jest.
Nie.
Bobek się nie pokazuje.
No wiem, ja mam naręcznie.
A.
Okej. Co to kurwa? A, samego siebie z Dale'a narysował.
Boże.
No jest nieźle. Co to jest?
Aha.
Zajebiście.
<laughs> Nie miałem pomysłu żadnego.
Brawo, brawo.
Dobra, mój, teraz mój schemat.
No.
Już się boję.
Kurwa, ja właśnie tutaj nie zdążyłem, a chciałem stopy narysować.
On...
Dobra, Pawilio, pokazuj.
Coś długo.
Ej, no dobra. Tylko, chuj, ale ta kreska tak lata, lata, lata sobie, kurwa.
Mega nieźle.
Ja nie, ja nie umiem rysować, <laughs> mam to w dupie.
Skończyłem tylko palce.
O jest!
Czemu to ma pięć?
Zdążyłem.
Czy ja narysowałem sześć palców? Jestem debilem!
A nie.
Co to kurwa jest?
To jest.
Co, co to jest?
Co to miało być?
Ma na myśli.
Mhm.
A, okej.
Tylko nie umiem palców rysować.
O kurwa.
Dobra.
Oho.
Okej.
O nie.
Dobra, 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 to jest, będzie, to będzie hit.
O nie.
Patrzcie teraz, patrzcie teraz!
Jebany jest psycholem.
Bobek! Bobek! What the fuck?
Ej, to jest dobre nawet.
Ale Bobek nie, Bobek przesadziłeś, kurwa. Ale z czego... Dobra, teraz ci posiłem z drżego, patrz teraz. Ja pierdolę!
Wielkie umysły myślą podobnie.
O matko.
Ja pier... Ja nie mogę oddychać.
No i to i o to mi chodziło, Bobek. Ty to kurwa drzewo, to był Saiyajin jakiś.
Tak, no tak, to drzewo, kurwa, nie widzisz?
O kurwa.
A, a.
<laughs> Ale on ma nierówny czerep, ja pierdolę. Jak ja...
Dobra, majeczka.
O.
No. Piwo. Piwo.
Piwo.
Piwo.
No i to jest...
Maja, czy, czy my coś o czymś nie wiemy?
Nie.
Czy potrzebujesz pomocy z uzależnieniem?
Dobra. <laughs> Uwaga, patrzcie to.
Ej, to dobre jest akurat.
O.
O, fajne.
Dobra, je.
<laughs>
Jo, e, słodkie.
Ej, zajebisty, zajebisty gówno, polecam, jest. <laughs> Tak akurat. Myślałem, że to będzie... Myślałem, że to będzie... O, to, to, to najlepszy template, kurwa. Nadchodzi.
Dobra.
Bez kitu, kurwa.
<laughs>
Polecam.
Już mogłaś zostawić tą kreskę. Nie wiem, jaki to drzewo chyba starego ma...
Oho, moje.
O kurwa, co? Czy to portret twojej starej? Co to jest?
Ja pierdolę. O kurwa. Dobra.
Fuck me.
To fajne.
O.
Niezły Eiffel Tower, kurwa, na pustyni.
Dobra, i ta Majeczka miała... A. A.
A.
A.
A.
Mm.
Kotki dwa.
Dobra, to pobieram.
Za bardziej nie umiem rysować.
Czej podróbka, a ten.
To ma się coraz mniej czasu na tego, odwzorowanie tego, co było.
Tak, tak. Dobra, trzy, dwie,
Szanuję.
O matko.
Maja załamana, bo nie wie co narysować pewnie.
No, dokładnie tak jest.
Ej, chuju.
Zobaczysz.
Beka w chuj.
No. Dokładnie. Nie masz pojęcia, jak twoje zdanie ma rację.
No.
I'm creatively bankrupt, kurwa. Kurwa. O kurwa mać, jak ja mam to zrobić?
O chu...
Nie
O Jezu! Ja od razu kliknąłem,
Co to jest?
Trzeba to zapamiętać, to trzeba zapamiętać!
zapomniałem.
Czej, tak?
Ja nie wiedziałem, że trzeba zapamiętać. Dobra.
Ja też.
To by tak, to by tak nie odpierdolił. Ja nie pamiętam, co było.
Też.
Znaczy ja pamiętam mniej więcej, ale nie pamiętam, co było poza tym, poza głównym, nie?
A dobra, dobra, mam.
Dobra, niech będzie to.
Okej, okay, dobra.
Dobra, to jest proste, to jest proste, to jest proste, to jest proste.
wiem.
To jest proste.
To jest rakieta. Dobra.
Co to było?
O
Dobra,
Kurwa.
kurwa.
dobra, Pawli, Pawli dalej.
Ale to była klapa, nie?
Dobra, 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 zaczynam.
Dobra.
Dawaj.
Trzy, dwa, jeden.
Od ciebie lecimy.
Mój album. Ym...
Kurwa, to za jakiś siur.
Ja pierdolę.
No, dlatego mówiłem, bo że w chuj śmieszny jest, no to mówiłem ci, bardziej niż, twoje zdanie ma bardziej, więcej czasu
O kurwa.
Komedia.
niż się wydaje, dobra. <laughs> Słuchaj, ja przynajmniej próbowałem to maskować. Subtelny być. <laughs>
A.
No nie zdążyłem, kurwa.
Teraz moi.
Ty, a mi zastanawia, czemu Dreże miał kurwa, czy dał mu czepek krasnoludzki?
Bo ja tak zapamiętałem.
My kurwa robimy dewol dewolucję w Amongusa, człowieku, tutaj. Czyli ten, ten bobka zdjęcia wygląda kurwa Amogus z długimi nogami, kurwa i z dupą. Dobra.
Amogus.
Dawaj.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dreży, dreży. Amogus, co za piękne zdanie.
Gdzie, gdzie?
Co za piękne zdanie.
Aha, to było alko, myślałem, że bank.
Tak, to właśnie mnie zastanawia teraz, bo dostałem bank, kurwa.
Kurwa. <laughs> Nie pamiętałem.
Ja pierdolę.
Bank.
Kurwa, Alko się zrobił.
Bank.
Ej.
Piękne. Aha!
No.
Ja dostałem co... Nie, dobra, coś takiego nie dostałem.
A, to dostałeś moje.
<laughs> Tak.
Nie wiedziałem, no kurwa, czas mi uciekł.
Czas mi uciekł.
Ale no.
Ej, to jest lepsze od tego, Rejtana.
No jest. Bo, bo spanikowałem, bo mi kurwa, widziałeś, kilka razy dałem wylewanie. Bo mi nie zaliczyło, dobra, no.
Ciekawe.
Jak w dwóch...
I tu się... I...
Czekaj, jakim cudem?
Nie wiem, kurwa.
Ja się kompletnie zesrałem.
E!
<laughs> Papryczki zrobię zamiast kurwa truskawek.
Dobra. No.
Okej, dobra.
Dobra, krak jest, ten jest szawczy.
Ciekawe jest, śmie- czasem może być śmieszne.
Dobra, dawajcie, dawajcie dziwne ciało, bo to jest całkiem spoko.
W sensie tylko trzy, w sensie ogólnie tylko trzy masz rundy.
Dobra, nigdy nie grałem.
O, teraz ty rysujesz głowę i na przykład w następnej, i musisz przekroczyć tę linię, żeby po prostu w następnej rundzie było widać co tego.
Ej, czyli mam przekroczyć?
E, tak, ty masz przekroczyć tę linię tam na dole, żeby po prostu następny, kto będzie robił środek, to żeby widział.
Okej, czyli jak mam, czyli od, przechodzi tylko to, co jest na samym dole.
Tak.
Dobra. Nie wiem, jakie tło dać, więc nie dam żadnego.
Nie wiem, tutaj po prostu ty musisz narysować głowę, później tu będzie...
Ja mam stopy, kurwa, na samym dole.
Masz na górze napisane narysuj głowę.
<laughs>
Ja pierdolę.
Geniusz, kurwa.
Ja po prostu łeb masz narysować na cały ekran, kurwa, i potem się to będzie łączyć.
Czy my gadamy o FNAFie, panowie?
No bo ja narysowałem wcześniej, kurwa, jak y, odjebał nożem dziecku rękę, kurwa. Z template'a.
Sigma. Sigma. Re Relatable.
Relatable!
<laughs>
Tutaj dojebiemy, tutaj dojebiemy.
Dobra. Dobra. Pa ej, kurwa, prawie bym nie, do, nie narysowałbym dołączenia, nie? Czy tak może być lepiej chyba? Nie, nie.
To przecież jest kontynuuj z torso! To jak mam mieć spodnie?
No kurwa.
No to nie rysuj spodni, spodnie będą spotem!
A, kurwa.
Jak znajdziecie takie białe, jakby na początku tam u góry, to jakby co to jest pasek, więc zróbcie do tego spodnie. Ktokolwiek moje dostanie.
Dobra. Złamałeś, zas złamałeś zasadę, ale dobra.
Dzięki.
No, ale to wiesz, <laughs> inaczej bym popatrzył na coś dziwnego.
Ale i tak każdy będzie patrzeć na coś dziwnego.
Ale to by wyglądało, jakby <laughs> moja postać miała przykutego kutasa paskiem.
<coughs>
Okej.
O Jezu, kto dostanie moje, nie?
O Jezu, dobra.
Na co ja patrzę, kurwa?
<laughs> Ja widzę głupie.
Ej, co ja mam z tego zrobić? Dobra, czyli mam py- czy nie zgadnę, nie?
Nogi.
Nie, nie będę się, będę się domyślać, nie? Pewnie to są kurwa nogi kogoś, kto zapomniał, że yy, ma nie robić ich. Spróbuję coś z tego wykombinować. To czemu on ma kurwa jeszcze po środku coś? Takiego... Takiego śmigły, jak ja nigdy nie widzieliście. Tylko czemu... Nie, ja się zesram. Ktokolwiek kurwa robił to, czemu spodnie, czy cokolwiek to jest, jest, jest koloru tła?
Mama, I'm chasing a ghost. Do I look like him?
Dobrze wiedzieć.
You came?
<laughs>
Co?
You came?
Sperma.
Takie kurwa you came.
Powiedział you I came.
Powiedziałem, mama, I'm chasing a ghost. Do I look like him?
Boże święty.
No to wyrażaj się.
Czy, czy ty Tyler, czy ty Tylera śpiewasz?
Ty lepiej nie śpiewaj.
Tak.
Ja pierdolę!
Okej.
Dobra, ktoś kurwa dał jedną nogawkę, nie? No, <laughs> ja pierdolę.
Ale po chuj nogawkę, to po prostu dołącz do tego! Zrób z tego dwie!
No, kurwa, pierdol się. Będzie jed, jed, jednonogi Josh.
Ale, ale, ale my nie musimy zaczynać nóg, wiesz o tym, nie?
To będzie jednonogi Josh, kurwa.
Jedno nogi, co?
Kurwa, panowie, jesteście tak otwarci do siebie jak ciało na stole operacyjnym, nie?
<laughs>
A, zabij się.
A, podziękuję. Chociaż kiedyś to nadejdzie.
No. W maju do, do na Ukrainę.
Co?
W maju na Ukrainę. O, on, a on nie wie! O chuj. Mam złe wiadomości.
Uwaga, Rejtan.
Pawilio, jesteś?
No jestem, jestem.
Dobra, dobra, zaczynamy.
Boże święty.
Co to kurwa jest?
Okej.
O nie, nie!
Okay. Aha! Kurwa.
Ej, w sumie pasuje.
No, dobrze, dobrze.
What the fuck?
Dobre.
Nie są jego ręce.
Dobre w chuj.
Nie są jego ręce.
Ale pasuje, ale pasuje.
Dobre.
Nie są jego ręce.
Czemu on ma obsrane spodnie? Dawaj następny.
Gościu, kurwa, jest panem Balaszka, nie?
Ja wiem, co ja tam narysowałem, ja.
Aha, to kurwa, myślałem, że to była jedna noga.
No jesteś debilem!
Nie mogę, kurwa. Jebany Aladdin, kurwa.
Gościu, ej, gościu, gdyby tak, gdyby tak, człowieku, gdyby on dał kreskę, gdyby on zamiast tego haka dał kreskę po środku, kurwa.
Coś, ej. Chłopaki, to, wy- to wygląda jak zakrzywiony kutas, not gonna lie.
Co? Nie wiem, jakie ty kutasy widzisz.
Ja pierdolę.
O nie, ja wiem, co ja tutaj narysowałem.
O.
O kurwa.
Czy to jest jakiś, kurwa, ma Waluigi?
Nie, nie, dobra, dobra, nie, dobra.
Ej, no praktycznie czytałem sobie w myślach, oprócz Bobka.
Ej, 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 dobra.
Autentycznie.
Dobra, do, dobra, jednak tutaj nic nie jest super.
Ej, zajebiste.
Dobra. Tylko Bobek jeden zjebał po- z, z dreżem.
Zamknij ryj.
Uwaga.
Oj, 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 o nie!
O Boże, co to jest?
Oho.
Karamba! O nie!
Artystycznie.
O, to będzie mocne, to będzie mocne.
Czemu, ej, czemu zlagowało? O. Ja pierdolę!
Nie. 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 <laughs> Kurwa. Ja pierdolę.
Fuck me, dude.
Genialne.
Ale dobra.
Genialne.
O, <laughs> Sigma!
On, on wygląda jak strzał, kurwa, pod siebie.
Co to jest?
On wygląda jak strzał.
To ręce są!
On wygląda jakby... On wygląda, jakby srał pod siebie, nie?
Jezus Maria.
O Boże.
To są ręce! Kościół, daj linię na samym dole, błagam cię, kurwa! Zrobiłeś mnie w chuja.
Mam co wymyślić.
Okej, dobra. Dobra, mam, dobra, mam.
Dobra, jestem ciekaw, czy ktoś się, się domyśli.
O nie.